A to już jest decyzja policji. No policjanci, wie pan, wykonują zadania tylko swoich przełożonych. Przecież to minister Ziobro ma całkowitą świadomość tego, że funkcjonariusze nie zawinili niczemu, że, że pani sędzia, która nie powinna orzekać w tej sprawie, no podjęła taką decyzję, żeby zatrzymać i doprowadzić byłego ministra sprawiedliwości. Bardzo ubolewam nad tym, natomiast pan minister Ziobro z całą pewnością tutaj do policjantów, do funkcjonariuszy absolutnie nie będzie miał żadnych pretensji, dlatego że oni wykonują polecenia tylko.
Będzie odpowiadał na pytanie, jeżeli stanie przed komisją, odpowie na pytania, czy tylko odczyta oświadczenie, a potem będzie unikał?
Mm, tu nie jestem w stanie panu odpowiedzieć na to pytanie, dlatego że cały problem polega na tym, że tej komisji z formalno-prawnego punktu widzenia nie ma. Przypominam, że we wrześniu...
Zdaniem komisji jest inaczej, oczywiście, <laughs> przypominam.
<laughs> No tak, ja to rozumiem, ale przypominam, że Trybunał Konstytucyjny orzekł, że uchwała Sejmu jest zbyt szeroka i tej komisji nie ma, więc nie ma także członków komisji.
Panie pośle, ale pan pamięta oczywiście, że z perspektywy koalicji nie ma też Trybunału Konstytucyjnego.
No, tak możemy mówić, no to wie pan, siedzę w tej chwili w radiu R M F F M i też mogę mówić, że w rozgłośni nie siedzę.